Cześć widzowie, dzisiaj Was nauczę układać kostkę Rubika dwa na dwa metodą poniżej dwudziestu pięciu sekund, dwudziestu, piętnastu, dziesięciu, a nawet pięciu. Mogę Wam nawet to pokazać. Mieszam kostkę. Czekajcie. Widzicie? Jest pomieszana. trzy sekundy trzysta pięćdziesiąt siedem setnych. Musicie wyćwiczyć, tak jak ja. No bo od razu wam się nie uda. A więc trening czyni mistrza. No to zaczynamy do nauki. Ale pamiętajcie, musicie już umieć układać dwa na dwa podstawową metodą. No to zaczynajmy. Musimy znaleźć bia- jakiś biały blok. O, znalazłem. Sprawdzamy, jaki to jest kolor. Czerwony, tu też ma być czerwony, a tu biały. Dlaczego? Mogę wam pokazać, co wyjdzie, jeśli nie będziecie się yy, słuchać, co ja robię. Może wam wyjść taka biała ścianka, a nie chcemy takiej ściance, ścianki. A więc musicie niestety wszystko zburzyć i zaczynamy. Tu niebieski, a więc tu niebieski, tu biały, a więc tu biały. Niebiesko-biały blok. Gdzie jest? Tu jest. Podsuwamy na miejsce. Pamiętajcie, musimy go podsunąć albo tu, albo tu. A więc w tym przypadku jest dobrze na swoim miejscu. Robimy górę, lewo, dół, prawo. Oczywiście tyle razy, żeby biały był na dole. Tu jest czerwony, biały blok. Tu jest. Podsuwamy na miejsce i robimy góra, lewo, dół, prawo. Jest. I ostatni blok. Zielono, pomarańczowo, biały. Do końca już mogę powiedzieć kolory. Wszystkie. Tu jest. Podsuwamy go i robimy góra, lewo, dół, prawo. I jest. Ułożyliśmy całą białą ściankę. No, to się czasami robi, że układa wam się cała żółta ścianka, ale ja mam takie szczęście. Ułożę do końca, żeby potem ładnie wam pokazać wszystko. No to pierwsza sytuacja, żeby ułożyć jednym algorytmem cały żółty, to jest taka, kiedy mamy tu żółty, tu żółty, tu żółty i tu żółty. Wykonujemy taki algorytm, który u was się wyświetla na ekranie.
I cała się układa. Jest też taka sytuacja, kiedy mamy tu żółty, tu żółty, tu żółty i tu żółty. To już jest inna pozycja, a więc trzymamy inaczej kostkę. Nie pomylcie sobie. Kolejna sytuacja wygląda tak, gdy mamy tu dwa żółte, tu żółty i tu żółty. Robimy taki algorytm i układa nam się cała kostka. Kolejna sytuacja jest taka, kiedy mamy tu dwa żółte, tu dwa żółte. Robimy F i trzy razy góra, lewo, dół, prawo. Nie przejmujcie się, że ja nie zrobiłam, bo wam napisałam algorytm. Teraz sytuacja jest taka, kiedy mamy tu dwa żółte, tu żółty i tu żółty. Robimy taki algorytm. I jest też sytuacja o taka, kiedy mamy tu dwa żółte, tu żółty i tu żółty. Robimy taki algorytm. Też nam się układa. Sytuacja taka, kiedy mamy tu dwa żółte, tu żółty, tu żółty. Robimy taki algorytm. I jest. Teraz naszym zadaniem, ostatnim etapem będzie poprawić te kolory z boku. Musimy znaleźć takie dwa elementy. Znaleźliśmy. Muszą być z przodu. Nie do was, a przed nami. Tu. Robimy taki algorytm. Pamiętajcie, X to jest kiedy patrzymy na biały, a X prime to kiedy na żółty. No to dobra, zaczynamy. I możemy sobie dopasować kolory. Łatwe. Nie przejmujcie się, jeśli macie sytuację, kiedy nie możecie znaleźć dwa bloki na żadnej ściance. Po prostu weźcie te dwa ułożone, bo zawsze będą dwa ułożone. Weźcie te dwa ułożone, dość, żeby pierwszy ułożony był na górze z prawej, a drugi ułożony był na dole z lewej. O tak. Robimy taki algorytm, który u Was się wyświetla na ekranie. Dobra. Pokazałem już Wam wszystkie sytuacje. Do zobaczenia. Dziękuję. Dajcie łapkę do góry.